Jestem Lewan, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak, no i w sumie nagrywam znowu film. To w sumie nie jest no, może coś bardzo ważnego. To jest taki bardziej informacyjny, bo tak, mam zamiar do Warszawy Centralnej się wybrać, tam nagrać jakieś 15-minutowe vlogi, coś tam robię może ze znajomymi, bo tam mam taką swoją no, znajomych ekipę, czy tam nie wiem, w Warszawie, więc może uda mi się z nimi spotkać, nagrać vloga takiego 15-minutowego, a tak w ogóle chciałem jeszcze odnieść się co do paru kwestii na moim kanale, co do jakiejś tam gry Minecraft. Ja tego nigdy nie nagram, bo nie chcę być znany z nagrywania jakiegoś Minecrafta, Fortnite'a. To jest bardzo ważne, że powinniście to wiedzieć, jeżeli oglądacie moje filmiki. Ja tego nigdy nie będę nagrywać, chociaż kiedyś nagrywałem film, że nowy kanał dla gry Minecraft, ale nie, to ja tak tylko chciałem coś nagrać, ale tak naprawdę nigdy bym tego nie zrobił. Ja tak naprawdę wolę jakieś inne gry. Jak już miałem nagrywać gry, to jakieś inne, ale to będzie też bardzo rzadko, albo w ogóle. Bardziej mówię, takie vlogi będą. Myślę, że tak jak po prostu ten, to coś z tymi znajomymi się uda, to w Warszawie Centralnej tam uda się mi nagrać tego vloga. Ale jeżeli chodzi o takie gry jak ten, to nie, bo nie uważam, że to jest, że no po prostu nie, bo po prostu, no nie. No, też jeżeli miałbym mówić, to nie będę nagrywać takich gier ze względu na to, że nie chcę być znany wśród jakichś tam, nie wiem, nie wiadomo kogo. Vertez ma 20 ileś tam lat, 28, nagrywa jakiegoś Minecrafta. Jak można być takim, no nie wiem, youtuberem, że 28 lat nagrywa jakiegoś Minecrafta albo Sarge, że same gry. No nie, ja takim nie będę, więc chciałem tylko teraz coś nagrać znowu. No i ogólnie wydaje mi się, że to wszystko, że to wszystko po prostu.